Cześć, dziś wam pokażę hakerów na M S P, najprawdopodobniej Allah Akbar zmarł, hehe uśmiech, więc zapraszam.
To nie są prawdziwe hacki, tylko dzieci hech uśmiech X D.
Nie wiem, czy to mój styl, nie wiem, czy to mój uśmiech. On nie chce nikogo oprócz mnie. Jest pół do ósmej, dzwoni od rana. Od momentu, gdy się z nim rozstałam. Dramat, patrz na kolana, chce, nie może zasnąć. I zawsze się wkurza, gdy rzucam słuchawką. Zna swoją wartość, papa jest twardy. Później w sypialni tylko dostaje klapsy. Kocham, jak patrzy, chociaż nie robi wyznań. To trzyma za rękę jak prawdziwy mężczyzna. Ja jak mała dziewczynka się poddaję posłusznie. Jak zawoła, to przyjdę, jak rozkaże, to pójdę.
Jego dłonie sprawiają, że mam dreszcze.
Na przykład ten?
Jego język sprawia, że jęczę. Pozwalam, by robił ze mną wszystko. Chcę być jego żoną, chcę być jego dziwką. Jego zapach do
Na przykład ten?
gorączki rozgrzewa. Za jego ciało dam się sponiewierać. Jego słowo i padam na kolana. Jestem wierną suką mego pana.
Wiem, że to jest ten styl, wiem, że to jest ten uśmiech, który sprawia, że mówię nie odpuszczę. Jest pół do ósmej następnego dnia rano, lecz nie pytaj mnie jeszcze, jak się spało. Dobranoc, tracę tożsamość jak głodna towaru. Inna dziewczyna obok niego sprawia, że dostaję szał.
Paznokcie na jego plecach.
Jest wiele podrób prawdziwych hakerów.
Ja będę dziecka.
Formacja Absurd zabiera się za króla! Wszystkie rączki w górę! Jedziemy!
Jak sami widzicie, oni chcą wzbudzić strach, ja tam się hacków nie boję X D.
Los mi dziś niczego nie da w moim życiu, tylko bieda. Ja na piątą rano muszę wstać. Cuda może się zdarzają, ale mi się nie spełniają. Los
Och, Hack Murzyn zarabi, D.
Czyść go z bani, ty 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 czyść go z bani. Rozpocznij mecz i zaraz Pazdan cię rozło. Czyścił nie takich jak ty, szybko kończyli na podłodze. Przyjrzyj się też braciom mym, bo z was wycisną zimny soczek i weź ten nażelowany ryj, bo na twoje fochy już patrzeć nie mogę. Wyczyścimy was jak Karim Konta za film porno. Będziecie bezradni, tylko nie płacz po meczu, mordo. Stawiaj kupon i po meczu z radości skacz, bo jest Pazdan, jest zabawa, ram pam brama, ram pam brama. Milik bez formy, więc się ciesz, wbije jedną, a nie pięć. Kuba zrobi resztę, la la li na niego graj.
I to na tyle, bye.
La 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 li na niego graj. La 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 li na niego graj.
Pazdan nad tobą, papa, pazdan nad tobą. Plecy się robią, ple, ple, plecy się robią. C R się dziwi, co to za ziomek z łysą głową. Wszędzie mu wjeżdża z nogą.
Portugalczycy już się boją.
Pazdan nad tobą, papa, pazdan nad tobą. Plecy się robią, ple, ple, plecy się robią. C R się dziwi.